To najszczęśliwszy dzień w życiu dzisiaj?
Nie,
Zawodowy, polityczny?
jeśli chodzi o to, myślę, że jeszcze wiele do zrobienia przede mną.
Co czeka Polskę za rządów Platformy?
Na pewno nie to, czego byliśmy świadkami przez ostatnie 2 lata. Trzeba zacząć odbudowywać zaufanie, wzajemną życzliwość wśród ludzi, ale tak naprawdę pójść w konkurencję, pójść w rywalizację w Europie Zachodniej. I musimy być do tego dobrze przygotowani.
Co może czuć teraz Prawo i Sprawiedliwość po tej sromotnej porażce?
Może czuć to, co czuło prawie 80% Polaków. Niezadowolenie, apatię. Dobrze, że wszyscy, którzy nie głosowali na PiS, uznali, że nasz program jest bardzo dobry i pora się wziąć do pracy. Żyło się lepiej, będzie się żyło lepiej wszystkim, ale trzeba się wziąć po prostu do pracy i ten obowiązek, jeżeli zostanę posłem, jeżeli Państwowa Komisja Wyborcza przekaże mi taką informację, taki dokument, będę wykonywał w kontakcie z gorzowianami i dla nich.